Dzień dobry, witam Państwa serdecznie, oto serwis informacyjny. drugiego lutego w Komendzie Rejonowej Policji odbyło się podsumowanie pracy Komendy Rejonowej w ubiegłym roku.
Tworzono Wydział Dochodzeń Morderczy, Operacyjno-Rozpoznawczy, Prewencji Ruchu Drogowego.
Na uroczystym spotkaniu obecni byli między innymi wiceprezydent miasta Łukasz Tuszyński i komendant Komendy Wojewódzkiej Maciej Kocelka.
Niestety w trakcie trwania roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego kilka godzin dochodziło do korekty obsady etatowej jednostki, by od pierwszego października dziewięćdziesiątego drugiego dojść do zasadniczych zmian w obsadzie etatowej.
Ogólnego podsumowania dokonał zastępca komendanta Komendy Rejonowej Leon Grzonkowski. Następnie naczelnicy poszczególnych wydziałów złożyli podsumowania z pracy swoich wydziałów w roku ubiegłym.
Jak wszyscy sobie
Tradycyjnie już w przeddzień Biegu Piastów, czyli szóstego marca, odbędzie się dziewiąty harcerski Bieg Piastów. Patronat nad imprezą objęli Ministerstwo Edukacji Narodowej, Urząd Kultury Fizycznej i Turystyki, Związek Harcerstwa Polskiego, Wydział Infrastruktury Społecznej Urzędu Wojewódzkiego oraz Kuratorium Oświaty i Wychowania. Na zwycięzców czekają puchary, nagrody pieniężne oraz stopery elektroniczne firmy Philips. Przewidziano też nagrody rzeczowe dla najlepszych członków Polskiego Związku Harcerskiego, a także uczestników konkursów towarzyszących, między innymi na najlepszy rysunek, fraszkę, piosenkę i oryginalność kibicowania. Dodatkowo Komenda Hufca Z H P w Jeleniej Górze zaprosi najmłodszych na liczącą pięćset metrów wyprawę polarną zuchów na nartach. W dniach od dwudziestego piątego stycznia do piątego lutego w Karpnikach w Górach Sokolich doskonaliła swoje umiejętności drużyna harcerska ratownictwa kataklizmowego Wigry z Jeleniej Góry. Drużyna Wigry powstała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Celem jej powstania było doskonalenie człowieka na wzór szkoły przetrwania. Młodzi ludzie szkolili się w dziedzinie obronno-ratowniczej. Ratownictwo kataklizmowe udowodniło swoje umiejętności w czasie trzęsienia ziemi w Armenii i we Włoszech. Doskonalą się również na trudnych terenach Syberii. Domeną ich jest wspinaczka, akcje poszukiwawcze, jak również techniki walki, między innymi judo i kyokushinkai.
Na materiale filmowym mają Państwo okazję zobaczyć zakładanie stanowiska zjazdowego z przepinką oraz akcję improwizowaną z wózka rannego w zjeździe pionowym. W sobotę trzydziestego stycznia grupa karkonoska GOPR przeprowadziła akcję poszukiwawczo-ratowniczą w lasach położonych powyżej Jagniątkowa. Troje osiemnastolatków, dwóch chłopców i dziewczyna, mieszkańców Lubina, po zgubieniu drogi do schroniska postanowiło mimo mrozu spędzić noc w śnieżnym dole służącym do przechowywania sadzonek. Kierujący akcją ratownik Maciej Abramowicz stwierdził, iż młodzi ludzie nie posiadali ze sobą odpowiedniego sprzętu, poza tym byli nieodpowiednio ubrani. Na szczęście tylko jeden z chłopców doznał lekkiego odmrożenia nóg. GOPR prosi o rozwagę i roztropność. Góry są piękne, ale mogą być niebezpieczne.
Słońce czy deszcz, mróz czy śnieg, inkasenci zawsze swoją, stoją na swoim posterunku. I tak spotkaliśmy jednego z inkasentów stojącego na parkingu przy ulicy Klonowicza. Jak wygląda praca y, całodobowa na tym właśnie posterunku?
Wie pan, następuje to w następujący sposób. Także pracę zaczynamy od godziny ósmej rano do osiemnastej. Niezależnie, jak pan wspomniał, od pogody właśnie, czy musimy stać, marznąć. No niestety taki jest zawód. I właśnie po prostu nadjeżdżają samochody, parkują, podchodzę, pytam się klienta, na ile parkuje, prawda? I w zależności od czasu odpowiednia jest cena. Także ceny są następujące: do pół godziny kosztuje dwa tysiące, do godziny czasu cztery, powyżej już po pięć tysięcy. Także tak następuje i tak, wie pan, całe dziesięć godzin musimy przestać, przepracować. W tym mamy jakieś wyjście tam pół godziny na posiłek, jakiś na obiad, coś takiego. No i tak trzeba stać, wie pan, aż do samego wieczora.
Jak na wasze pytania odpowiadają kierowcy?
To znaczy, wie pan, większość ludzi już się z tym zaznajomiła, także podjeżdża i od razu albo mówi na pół godziny, albo za dwa tysiące, także znają już to wszystko. Niektórzy właśnie z klientów są tacy, co podjeżdżają i jeszcze się bulwersują. Niestety, no cóż z takimi zrobić, tylko pozostaje nam spisać numery i wtedy są oni traktowani do kolegium kierowani. Także kto nie płaci, jest później karany wyższą kwotą. Tak to właśnie wygląda.
Dziękuję za rozmowę i życzę miłej pracy.
Dziękuję także i życzę powodzenia. Dziękuję.
Zakład montażu telewizji kablowej przy ulicy Komedy Trzcińskiego dwanaście informuje swoich odbiorców, że wysokość opłaty z tytułu konserwacji w sieci w bieżącym roku wynosi za pierwszy kwartał osiemdziesiąt jeden tysięcy złotych. Opłata roczna wynosi trzysta dwadzieścia cztery tysiące. Zgodnie z zawartą umową opłatę roczną należy wnieść do końca lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Bez późniejszej korekty w wyniku zmiany cen. Proszę Państwa, przypominam, że wszelkie całoroczne opłaty dokonane po dwudziestego ósmego lutego będą podlegały kwartalnej aktualizacji.
Pogarszają się warunki narciarskie w Karkonoszach. Topnieje śnieg, w niektórych miejscach na nartostradach wystają już korzenie i kamienie. We wtorek na Śnieżce było plus osiem stopni Celsjusza, mimo że w Jeleniej Górze termometry wskazywały minus czternaście. Proszę Państwa, pra-, y, pracują wyciągi krzesełkowe i na Kopę, i na Szrenicę. Ja zatem proponuję, abyśmy w domu pozostawili narty i wybrali się na spacer. Tą informacją kończę serwis. Dziękuję Państwu. Do widzenia.